W czasie pierwszej, pierwszego dnia rekolekcji mówiliśmy o tym złu, o cierpieniu, a może dzisiaj porozmawiajmy dokładnie o czymś przeciwnym. Bo tak jak nie ma człowieka, nie ma takiego człowieka, który by w życiu nie doświadczył cierpienia. Każdy z nas jakoś tam doświadcza cierpienia. Ale z drugiej strony nie ma człowieka, który by nie pragnął być szczęśliwym. Bo gdybyśmy nawet teraz się zapytali, czy jest wśród nas ktoś, kto by powiedział: Panie Boże, wszystko tylko, żeby mnie szczęście w życiu nie dopadło. A nie ma takich ludzi. My wszyscy chcemy być szczęśliwi. Człowiek chce się czuć dobrze, przeżywać dobrostan, poczucie bezpieczeństwa, bo często to są takie elementy, które decydują o tym, że czujemy się szczęśliwi. Ale zobaczmy, że gdybyśmy teraz się sami zapytali, próbowali odpowiedzieć na takie pytanie, co by mnie uszczęśliwiło w najbliższym czasie? Co by dało mi szczęście? To myślę, że odpowiedzi byłyby już bardzo różne. Wiadomo, że wygrana w totolotka na pewno dałoby nam trochę szczęścia. Może ktoś chciałby być uzdrowiony ze swoich chorób. Byśmy chcieli czuć się lepiej, żeby ktoś nas pokochał i tak dalej. Każdy by miał zupełnie różne pomysły na to, co by mnie uszczęśliwiło tak w najbliższym czasie. Co by było moim szczęściem. Ale każdy człowiek chce być szczęśliwy. Nie ma możliwości, żebyśmy nie pragnęli szczęścia. Myślę, że to też jest jeden z darów, które otrzymaliśmy od Pana Boga, że On chce, abyśmy byli szczęśliwi. I można się zapytać, a czy Pan Bóg ma jakiś pomysł na nasze szczęście? Bo bardzo często się myśli, no, że religia, katolicyzm, no niekoniecznie chce nas uszczęśliwiać. Tyle zakazów, nakazów, tyle obowiązków. Jeden z moich kolegów często powtarzał, że to, co miłe, szczęśliwe, to albo się od tego tyje, albo szkodzi na zdrowiu, albo Kościół zabrania. No może tak nie jest, bo Pan Bóg chce, żebyśmy byli szczęśliwi. Nawet w Piśmie Świętym jest jedno kazanie Pana Jezusa. Właściwie uważa się, że to jest najważniejsze kazanie Pana Jezusa, jakie mamy zapisane na kartach Pisma Świętego, które opowiada o szczęściu. Konkretnie. Na czym polega szczęście? Jak można osiągnąć szczęście?
To jest kazanie na górze. Osiem błogosławieństw. One się zaczynają błogosławieni cisi, błogosławieni ubodzy w duchu. Ale słowo błogosławieni znaczy tyle, co szczęśliwi. I myślę, że to szczęście, które proponuje Pan Jezus, może trochę jest inne od tego szczęścia, które my często szukamy. Bo my często uważamy, że szczęście to są te chwile szczęśliwości. Coś pięknego się wydarzyło, czegoś doświadczamy, przeżycia. To są piękne chwile szczęśliwości, które człowiek przeżywa. Ale szczęście to nie jest tylko coś, co nam się przydarzy. Wygramy w totolotka, ktoś nas pokocha, ktoś nas uszczęśliwi. Ale szczęście też bardzo mocno może zależeć od nas samych. To my mamy uczynić się szczęśliwymi. To nie, że inni nas uszczęśliwią. To my sami możemy zadbać o nasze szczęście. I właśnie to Pan Jezus proponuje. Może popatrzmy, jak On uważa, że możemy być szczęśliwi. Bo czasami te propozycje szczęścia brzmią trochę zaskakująco. Człowiek by nawet nie skojarzył, jak to, to jest szczęście? No weźmy pierwsze błogosławieństwo, pierwszą drogę do szczęścia. Pan Jezus mówi tak. Szczęśliwi jesteście wy ubodzy. No halo, no chyba jednak nie na tym polega szczęście. Spotykamy człowieka, który żyje w nędzy. Czasami zdarza się to. Nie ma środków do życia, klepie biedę, tak mówiąc bardzo popularnie. I my podchodzimy do niego i mówimy, no zazdroszczę ci, no jesteś szczęściarzem. No chyba nie na tym polega szczęście. My sami wiemy, że człowiek potrzebuje pewnego minimum do życia. Nie musimy mieć luksusów, ale minimum jest potrzebne do życia. Trudno być szczęśliwym, kiedy człowiek nie ma pewnego minimum materialnego. Więc o co chodzi Panu Jezusowi? To znaczy, że ci ubodzy, nędzarze, nie mający pieniędzy, tułający się, bezdomni, to to jest szczęście, do którego mamy dążyć, które mamy osiągnąć? No to rozdajmy wszystko od razu i będziemy szczęśliwi. A wiemy, że tak nie zadziała to. Ale kiedy Jezus mówi szczęśliwi ubodzy, to może ma na myśli zupełnie coś innego.
Bo co nas unieszczęśliwia? Wcale nie to, ile posiadam, co posiadam, ale najbardziej człowieka może unieszczęśliwić przywiązanie do pewnych rzeczy. Nie jest ważne, ile ja posiadam, ale jak jestem do czegoś przywiązany. Czy nawet te dobra materialne, które posiadam, nie zasłaniają mi przypadkiem drugiego człowieka. Że już nie widzę nikogo, tylko muszę zarabiać, mieć pieniądze, nic innego się nie liczy. Nie jest ważne, ile posiadam, ale jak jestem do czegoś przywiązany. Miarą ubóstwa nie jest to, co, ile, za ile posiadam, ale jak jestem przywiązany do pewnych rzeczy. Bo można powiedzieć więcej. My czasami możemy być przywiązani wcale nie do dóbr materialnych. Człowiek może być przywiązany do swoich przekonań, że w imię tych przekonań podepcze drugiego człowieka. To także jest przywiązanie. Człowiek może być tak przywiązany do jakiejś ideologii, że w imię tej ideologii nawet będzie zabijał. I to jest przerażające, jak ludzie mogą być przywiązani do różnych rzeczy, materialnych i niematerialnych. Zwróć uwagę, jak często jesteśmy podzieleni jako ludzie w różnych kwestiach politycznych, religijnych, w sprawie szczepionek. Rodziny potrafią się kłócić i rozchodzić. Nie potrafią nawet rozmawiać ze sobą. Tak jesteśmy przywiązani czasami do naszych przekonań. Już nie liczy się drugi człowiek. Nawet nie potrafimy rozmawiać, bo człowiek jest nieszczęśliwy, kiedy do czegoś tak mocno się przywiąże, że już nie będzie widział ani Pana Boga, ani drugiego człowieka. Miarą ubóstwa nie jest to, co, ile, za ile, tylko miarą ubóstwa jest to, jak do czegoś jestem przywiązany. A popatrzmy, jesteśmy coraz mocniej przywiązywani do pewnych rzeczy. No chociażby młodzi ludzie. Patrzmy, że dla młodego człowieka dzisiaj oderwanie, odcięcie od telefonu to jest największa kara. Jeżeli my chcemy czasami wychować młodego człowieka, to karzemy go szlaban na telefon. Kiedyś był szlaban na podwórko za moich czasów. A dzisiaj to na podwórko wygonić człowieka, zwłaszcza w miastach, to graniczy z cudem. Bo całe podwórko to jest ekran telefonu. Tam się coś dzieje. Tak jesteśmy przywiązani do pewnych rzeczy.
Że dzisiaj tych uzależnień jest coraz więcej. Bo miarą ubóstwa i szczęścia człowieka jest to, czy przypadkiem do czegoś nie jestem tak przywiązany, że już, przywiązany, że już nie widzę ani Boga, ani drugiego człowieka, rodziny, bliskich. I dbajmy o to. Czasami zróbmy sobie rachunek sumienia, do czego jestem aż za mocno przywiązany. I to jest pierwsza propozycja szczęścia. I zwróćmy uwagę, to szczęście to nie jest coś, co ma się wydarzyć. To ode mnie zależy. Weźmy inne szczęście, które proponuje Pan Jezus. Również dosyć dziwne, bo Pan Jezus mówi: szczęśliwi czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. No czysty serca. Od razu sobie myślimy, człowiek czystego serca to taki, który no, nie popełnia jakichś grzechów, to jest taki, który jest zawsze miły, cudowny. Wiemy, że tak się też nie da na dłuższą metę. Człowiek zawsze gdzieś upadnie. Ale popatrzmy, że Jezus mówi: szczęśliwi czystego serca, bo oni będą oglądać Boga. Tak jakby wiąże czystość serca ze sposobem oglądania, które w końcu prowadzi do oglądania Boga. I można powiedzieć tak, szczęśliwy człowiek to jest taki człowiek, który potrafi dostrzec dobro wokół siebie. My czasami robimy rachunek sumienia taki do konfesjonału. No i tak rachunek sumienia polega na tym, że przypominamy sobie, a tutaj pacierza człowiek odmówił, tu zaspał na mszę świętą, tu powiedział niepotrzebne rzeczy i idziemy do spowiedzi. Rachunek sumienia, jeden z warunków dobrej spowiedzi. Ale może czasami my musimy zrobić inny rachunek sumienia. Może trzeba zrobić rachunek sumienia: Panie Boże, ile dzisiaj widziałem dobra, ile doświadczyłem dobra i ile zrobiłem dobra. I tu nie chodzi o chwalipięstwo. Tylko popatrzmy, że my czasami nie widzimy już dobra, bo zło jest o wiele mocniej i jaśniej dostrzegalne. Nawet weźmy samych siebie. Gdybyśmy mieli powiedzieć coś dobrego o sobie, to tam burkniemy jakieś rzeczy, ale gdybyśmy powiedzieli, no jakie mamy wady, oj, to byśmy już popłynęli. Nie mówiąc już o wadach innych. To już nawet książeczkę byśmy napisali o wadach innych. Ale co widzimy dobrego? Tu nie chodzi o to, żebyśmy nie widzieli zła.
Ale my musimy też umieć dostrzegać dobro, je nazywać, dziękować. Czasami to są drobne rzeczy, że ktoś był życzliwy. Nagle mówimy, o, zawsze tu była nieżyczliwa pani, o, dzisiaj jest ta życzliwa. My musimy dostrzegać dobro. Czasami zbierać je, nazywać. Nawet to dobro, które się dzieje między nami. My często już rezygnujemy z dziękowaniem za proste rzeczy. Że ktoś był miły, sumienny, coś zrobił. Umiemy za to dziękować. Patrzmy, jak my uczymy dzieci od samego początku, żeby nawet jak odstają od stołu, powiedzą dziękuję. Temu, kto to przygotował, to nie jest prosty zwrot, banalny. My uczymy, żeby ktoś dostrzegał takie małe dobro, że ktoś się natrudził i zrobił dobry obiad. Co nam szkodzi podziękować? A czasami nam szkodzi. Właśnie nauczmy się widzieć dobro, robić rachunek z dobra, bo to jest rzeczywiście gwarant pewnego szczęścia. Ja jestem przekonany, że kiedy człowiek jest wyczulony na dobro, to zobaczy, że tego dobra jest mimo wszystko więcej niż zła. A niestety my lubimy oglądać zło. Nawet zwróćmy uwagę na dziennik telewizyjny. Nawet nie chodzi teraz o ten czas wojny, gdzie jesteśmy przesiąknięci tymi informacjami o dramatach, tragediach, uchodźcach, bombardowaniach, tego, co się tam dzieje. Rzeczywiście, ten czas obecny jesteśmy przytłoczeni nawet tymi informacjami o złu, które się dzieje. Ale nawet w czasach niewojennych, to popatrzmy, dziennik telewizyjny to najczęściej jest taki dziennik z tego, co złego się dzieje. Tutaj się ci pokłócili z tamtymi, ten powiedział niepotrzebne słowo, ten to źle zrobił, tego trzeba skrytykować, tu dramat, tu zabito, tu taki dramat się zrobił. Zwróć uwagę, że lepiej sprzedaje się zło niż dobro. Zło jest o wiele lepsze medialnie niż dobro. Dobro jest takie proste, banalne, nudne wręcz. Lepiej się sprzedaje zło. Ono jest lepsze w telewizji, ono lepsze jest do rozmów, ono jest lepiej widoczne. Dlatego starajmy się trochę dla naszego szczęścia. Starajmy się dostrzegać to dobro, które jest wokół nas. Nazywać je, dziękować za nie. I to jest naprawdę wielkie szczęście człowieka, że tak patrzy na otaczający świat, nie przez różowe okulary, że nie dostrzega zła, Ale po prostu widzi to dobro. I to jest szczęśliwy człowiek czystego serca, że gdzieś przez swoje serce potrafi dostrzec otaczające dobro, które jest jego udziałem. I weźmy znowu jeszcze inne błogosławieństwo, chyba najbardziej niezrozumiałe. To ostatnie. Jezus mówi tak: szczęśliwi jesteście, kiedy was prześladują, kiedy wszelkie zło mówią o was, kiedy was będą ciągnąć na, po sądach z powodu mojego imienia. Cieszcie się i radujcie. No, chyba to nie jest przejaw szczęścia, kiedy ktoś jest prześladowany, nawet ze względu na wiarę. Przecież to są dramaty, to są tragedie. Całe szczęście, że może nie żyjemy w takim obszarze, że jesteśmy prześladowani za wiarę. A przecież na Bliskim Wschodzie wielu chrześcijan poniosło śmierć. Ilu chrześcijan zostało zamordowanych w czasie tych wszystkich zawieruch związanych z państwem islamskim. Ilu chrześcijan wypędzono ze swoich miast. Czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak wielu chrześcijan nadal jest prześladowanych na Bliskim Wschodzie czy w północnej Afryce. Zresztą wielu ludzi jest prześladowanych za swoje poglądy. Przecież w Birmie, chociaż to państwo dzisiaj się inaczej już nazywa, wygnano paręset tysięcy ludzi, wyznawców islamu, tylko dlatego, że buddyści nie życzą sobie na ich terenie. To się dzieje na naszych oczach. Czy jak wyznawcy islamu są prześladowani w Chinach. Są obozy koncentracyjne, obozy reedukacji, jak to Chińczycy nazywają, ponieważ uważają, że islam nie ma prawa istnieć w państwie chińskim i dlatego prześladują tą grupę społeczną. Tworzą obozy właściwie na wzór obozów koncentracyjnych prawie. To się dzieje teraz, w naszych czasach. Więc to nie jest tak, że nie ma prześladowań za przekonania. Oczywiście dziękujmy Panu Bogu, że my nie żyjemy w takich obszarach geograficznych, gdzie to się dzieje. Ale kiedy Jezus mówi, szczęśliwi, kiedy jesteście prześladowani, to nie chodzi mu o to, że szczęście jest tym, że ludzie nas krzywdzą za to, że jesteśmy wyznawcami Pana Boga. Tylko szczęście jest w naszej postawie. Szczęśliwy człowiek, który potrafi przyznać się do swojej wiary. Nawet jeżeli jest wyśmiewany, nawet jeżeli dzisiaj wiara jest niepopularna. Kiedy dzisiaj w modzie jest krytyka Kościoła, to człowiek mówi tak, jestem wierzący.
Trochę przez moją pracę na uniwersytecie mam większy kontakt z ludźmi niewierzącymi. To prawda. Większość moich nawet kolegów z pracy, jak jeszcze byłem prorektorem czy dziekanem, miałem wiele spotkań z ludźmi, którzy krytykują, nienawidzą Kościoła. Tak wygląda trochę nawet świat w Polsce. I zawsze, kiedy spotykał mnie atak, co ty jeszcze księdzem jesteś, ty jeszcze do tej sekty należysz. Takie były komentarze moich kolegów profesorów. Ty jeszcze do tej organizacji przestępczej należysz, czyli Kościoła. To ja zawsze odpowiadam tak, ale przecież jeszcze mogę wierzyć w tym państwie, mówię. To chyba nie zabroniono, nie słyszałem, żeby zabroniono wiarę w państwie polskim. Mówię, ja nie krytykuję za to, co ateizm zrobił w Rosji sowieckiej, co ateizm zrobił w Kambodży. Czy ja się was czepiam o to? O rewolucję francuską, która wymordowała setki tysięcy ludzi? Czy ja mam wam pretensje o to, że te ideologie do tego doprowadziły? Człowiek powinien mieć taką odwagę, żeby przyznać się i wcale nie przepraszać za to, że jestem chrześcijaninem. I wydaje mi się, że o to chodzi Panu Jezusowi, kiedy mówi o szczęściu w tym, że pojawia się to w kontekście prześladowań. Nieszczęście jest w tym, że ktoś nas wyśmiewa, że ktoś nas szkaluje, tylko jaką postawę przyjmujemy. W tym tkwi szczęście człowieka. Bo Jezus rzeczywiście chce nas uszczęśliwiać. Można by było wszystkie te osiem błogosławieństw przeanalizować, przemyśleć, jakie to są drogi do szczęścia. Szczęśliwi wprowadzający pokój, szczęśliwi miłosierni, szczęśliwi cisi. No ktoś sobie mówi, co to jest za szczęście w byciu cichym? Co, mamy być takimi popychadłami? Ale popatrzmy, po co jest potrzebna cisza, chociażby tak jak w tym kościele. Dlaczego my czasami potrzebujemy ciszy? Po to, żeby coś usłyszeć. Patrzmy, cisza jest potrzebna po to, żeby coś rozbrzmiało. Bez ciszy nie usłyszymy. I może szczęście, o którym mówi Pan Jezus, szczęśliwi cisi. Może to polega na tym, że szczęśliwi ludzie, którzy jeszcze potrafią słuchać. I patrzmy, słuchanie to jest dzisiaj rzadka zdolność. Chociażby posłuchać swojego sumienia. My mamy sumienia. Mamy ten odruch, który sprawia, że potrafimy gdzieś ocenić nasze działania zupełnie spontanicznie, niezależnie od nas. Szczęśliwy człowiek, który potrafi wsłuchać się w głos sumienia.
Ten spontaniczny sąd, który sprawia, że potrafię ocenić, mam jakieś zasady, wiem, że trzeba czynić dobro, unikać zła. I to sumienie potrafi mi powiedzieć, no może to nie najlepszy czyn, może tego nie rób. Albo sumienie nam powie, a zobacz, co zrobiłeś, może zmień to. Szczęśliwy człowiek, który potrafi iść za właściwym głosem sumienia. Albo szczęśliwy człowiek, który w ogóle potrafi słuchać. Szczęśliwi jesteśmy, kiedy ludzie potrafią nas wysłuchać. My bardzo tego potrzebujemy. Dzisiaj, popatrzmy, ludzie nie mają czasu na słuchanie. My ciągle mówimy, zagadujemy, komentujemy, mamy tyle przekonań, których nie zawahamy się użyć w każdej sytuacji. Ale czy my potrafimy posłuchać, co drugi człowiek rzeczywiście w sercu nosi? Jakbyśmy chcieli, żeby ludzie nas słuchali. Nie tylko co gadamy codziennie, ale słuchali to, co mamy, czym żyjemy, co dla nas jest ważne. To jest wielkie szczęście, jeżeli mamy ludzi, którzy potrafią nas słuchać. To jest wielkie szczęście, że potrafimy zasłuchać się w swoje sumienie, wsłuchać się w drugiego człowieka, sami wysłuchujemy innych ludzi. To jest szczęście. Bo siostry i bracia, Pan Bóg nie chce nas unieszczęśliwiać. On nie jest tym, który chce nam utrudniać życie, że to, co dobre, szczęśliwe, to tego się tyje, Kościół zabrania albo szkodzi na zdrowiu. Tak nie jest. Człowiek może odnaleźć wiele szczęścia. I gdyby ktoś się zapytał, co to jest szczęście, to chyba warto odpowiedzieć, szczęście to jest takie zadowolenie z jakości życia, które prowadzę. Szczęście nie musi być uchachaniem od ucha do ucha. Szczęście nie musi polegać, że wygraliśmy w totolotka. Ale kiedy patrzymy na nasze życie i nie wstydzimy się tego życia, że ono po prostu stara się być dobre, to to jest wielkie szczęście człowieka. I właśnie to też podpowiada nam Jezus. Szczęśliwi cisi, słuchający, szczęśliwi ubodzy, ci nieprzywiązani, szczęśliwi prześladowani, ci, którzy potrafią zachować swoją wiarę, swoje przekonania, i szczęśliwi ci czystego serca, którzy widzą dobro, bo człowiek chce szczęście i może je osiągnąć. Amen.